Witam Państwa, koleżanki i koledzy. Jestem, znajduję się obecnie w siedzibie kieleckiej Świętokrzyskiego Ruchu Narodowego. Zostałem tutaj namówiony przez kolegów taką, na taką kolaborację. Ja mianowicie jestem, jestem członkiem łódzkich struktur Ruchu Narodowego, wiceprezesem. Natomiast robimy taką kolaborację z kolegami z Kielc. Właśnie znajdujemy się w nowo powstającej w zasadzie, bo dzieje się to na moich oczach, powstającej siedzibie lokalnych struktur Ruchu Narodowego w Kielcach. O czym będziemy dzisiaj mówić? Jest taka moda, nastała taka moda na nagrywanie live'ów ostatnimi czasy w związku z epidemią koronawirusa. Także i ja uległem temu wpływowi. W związku z tym opowiem o, mojej, o moim internowaniu, że tak się wyrażę, w Kielcach, w, w kwarantannie przymusowej, ponieważ przyjechałem z Wielkiej Brytanii, z mojego wojażu po Europie kilku, kilkudniowego. Zostałem zamknięty na dokładnie siedemnaście dni, siedemnaście dni w związku z kwarantanną, którą odbyłem. To znaczy miałem odbyć ją, to miało trwać czternaście dni, natomiast trwało siedemnaście ze względu na perypetie, o których za chwileczkę opowiem. Otóż dwudziestego pierwszego marca przyjechałem do, przyleciałem do Warszawy lotem do domu, tą <clears throat> słynną akcją PiSu i w zasadzie lotu, za którą oczywiście zapłaciłem, tak jak każdy, każdy, każdy Polak, który chciał wrócić do Polski. Tak nadmienię tylko tyle, że niektórzy, niektórzy członkowie Unii Europejskiej powrót mieli zagwarantowany za darmo, w związku z tym to tylko Polacy okazali się tacy, tacy hojni, <laughs> że niestety obywatele musieli za to zapłacić. No cóż, zacznijmy od tego, o tym, że wylądowałem na lotnisku, gdzie widać było naprawdę niesamowite i rażące, rażące błędy w przygotowaniu tego lotu. Otóż nawet celnicy nie mieli, nie posiadali maseczek, częstokroć nawet rękawiczek. Z lotniska wychodziliśmy normalnie, udawaliśmy się do swoich samochodów, czy tam do pociągów, czy do taksówek, czyli rozsiewanie tego wirusa było bardzo prawdopodobne. To znaczy kwarantanna zaczynała się od momentu, kiedy um, udawałeś się do własnego domu, bądź też w moim przypadku, tak jak ja, udałem się do ośrodka, ośrodka zwanego jako internat Zakładu Szkół Elektrycznych w Kielcach, ponieważ takie miejsce zostało mi <clears throat> wyznaczone w kontakcie z sanepidem. To znaczy teraz od samego początku. Wyglądało to całkiem nieźle, tylko niestety nie, nie zwrócił na, na mojej uwagi fakt, że mieliśmy współdzielną łazienkę i to znaczy ludzie spotykali się na holu albo w łazience, czy pod prysznicem. Problem, problem jest taki, że zostały w tym temacie złamane zasady izolacji ludzi w kwarantannie. W związku z tym było to możliwe, że ja przylatując z Anglii zupełnie zdrowy mogłem się po prostu zarazić od innych ludzi.
Hmm, oczywiście, kiedy ja przyjechałem, zostaliśmy umieszczeni w jednym ze skrzydeł z ludźmi, którzy mniej więcej przyjechali w jednym czasie, czyli to jeszcze jakkolwiek miało sens, ponieważ czternaście dni, które mieliśmy odbyć w tej kwarantannie, bylibyśmy z ludźmi, którzy w zasadzie są w tym samym czasie zakwaterowani, ale niestety po kilku dniach zaczęli przyjeżdżać ludzie z innych miejsc, z innych miejsc takich jak Tajlandia, czy Włochy, Hiszpania, również Wielka Brytania. Ku mojemu przerażeniu po kilku dniach minąłem się z gościem, który mi opowiadał, <laughs> jak wrócił z Włoch, kaszlał, a dosłownie no, w pewnym momencie, jak mój, mój, mój powiedzmy dobry jeszcze wtedy humor został naruszony, tak? W kontakcie z sanepidem kieleckim trwały przepychanki o to, czy zostaną nam zrobione testy, bo teraz tak, w zasadzie mogłem przez czternaście dni kwarantanny nie mieć żadnych kompletnie symptomów, symptomów zarażenia wirusem COVID dziewiętnaście. No przepraszam, to jest SARS, COVID to jest choroba dziewiętnaście. Natomiast <clears throat> taki człowiek, który przyjechał na przykład w ostatni, czy przedostatni, czy przedprzedostatni dzień mojej kwarantanny, mógł mnie zarazić, a ja po tym czternastym dniu mogłem wyjść normalnie i rozsiewać wirusa e, swobodnie po całej Polsce, gdziekolwiek bym się nie, zja- nie, nie, nie pojawił, czy w Kielcach, czy w innym mieście, bo w zasadzie nie ma aż, aż takiego wielkiego, powiedzmy, kontrole są, natomiast y, można wyjechać z miasta w różnych, w różnych, w różnych, y, w różnych potrzebach, tak? Generalnie cała rodzina moja, łącznie rodzina ludzi, którzy się tam, rodziny, którzy, którzy tam się z, z, znajdowali, um, pisali pisma, dzwonili do sanepidu po to, żeby uzyskać informację, czy zostaną nam przeprowadzone testy na obecność wirusa. Odpowiedź była prosta, że nie. Dopiero w tym momencie, kiedy zaczęliśmy naciskać na, na władzę, jeden z, z, jeden z um, przebywających w kwarantannie nawet udał się do innego miejsca, ponieważ był z dziećmi, nie był w stanie tam po prostu przebywać. Warunki były, powiedzmy, no spartańskie, umówmy się tak, jak to internat, ale nie jestem francuskim pieskiem i, i też w związku z tym e, nie, nie narzekałem na, na wszystko, aczkolwiek były, by, były ku temu, były jakieś przesłanki, żeby móc narzekać. No mimo że jedzenie było całkiem w miarę przywożone przez Wojska Ochrony Terytorialnej, tutaj dziesiątej bodajże Brygady, Świętokrzyskiej Brygady Wojsk Ochrony Terytor- Obrony Terytorialnej. Ale wróć, wróćmy do tematu testów, które niestety za każdym razem, kiedy kontaktowałem się z sanepidem, odpowiadali, że nie będzie nam tak, nie będziemy mieli takich testów, mimo że warunki izolacji zostały złamane, bo przecież przypomnę, warunkiem tej izolacji powinien być nie, Osobny węzeł sanitarny, czyli łazienka i, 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 i czyli prysznic czy toaleta. Niestety nie mieliśmy w pokoju takich, takich udogodnień. Budynek został odebrany przez bodajże Sanepid w dwa tysiące ósmym roku i był przygotowany do tego, aby tam właśnie umieszczać ludzi w, w razie pandemii. W tym roku został też odebrany przez Sanepid i tak dziwię się właściwie, jak to mogło się stać, ponieważ ten budynek kompletnie nie nadawał się do użytku. W związku z tym po namowie, po naciskach, ludzie chodzili z tym do prasy. Ja również dwukrotnie nagrywałem się dla telewizji W R A O dwadzieścia cztery, informując o tych zaniedbaniach, o warunkach, jakie, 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 jakie miałem w, w, w tym internacie w Kielcach. Po walce bodajże tygodniowej dostaliśmy informację, pismo od pani Grażyny Majewskiej, lekarza Sanepidu powiatowego, że te testy zostaną jednak wykonane. No i faktycznie w sobotę, zeszłą sobotę przyjechał wyjazd terenowy i pobrali wymazy. Czekałem na wynik. Teoretycznie moja, moje internowanie, <laughs> że tak się wyrażę jeszcze raz, kończyło się w niedzielę. Ja natomiast zostałem do wtorku, dlatego że w domu mam osiemdziesięciokilkuletnią babcię, która po prostu w przypadku zarażenia wirusem, koronawirusem, po prostu byłby dla niej to wyrok śmierci. W związku z tym nie mogłem dopuścić do tego, żeby wyjść bez testu, bez, bez wyniku. A nadmienię, że wiele osób od razu po testu, kiedy kończyła im się bez wyniku, wychodzili z, z, z ośrodka, co ku mojemu zdziwieniu, tak w zasadzie powiem szczerze, że siedemnaście dni zamknięcia to nie jest nic przyjemnego, w szczególności w czterech ścianach. Różne, no mimo to, że miałem, miałem jakieś tam media, laptopa, telewizor, byłem w ścisłym połączeniu wideo z rodziną i z przyjaciółmi, również też online nagrywałem programy, tak jak już wspomniałem wcześniej, ale jednak, jednak jest to pewnego rodzaju trauma, jest to nic, nie jest to nic przyjemnego. Czasami nawet potrafią denerwować takie proste rzeczy, że obiad się spóźnia godzinę, półtorej. To jest naprawdę, powiem szczerze, to są takie trywialne, banalne rzeczy, ale naprawdę potrafią zakłócić spokój. No i w momencie, kiedy, kiedy już ten wymaz został pobrany, no jednak czułem ten niepokój, że mogę, mogłem być, zostać, mogłem zostać zarażony, czy to w łazience, czy pod prysznicem. Mimo że jak naj, jak naj, jak najdrob-, w, jak w najdrobniejszych szczegółach dbałem o higienę, dbałem o dezynfekcję, nosiłem maseczkę, rękawiczki, dezynfekowałem ręk-, ręce praktycznie na każdym kroku dotykania jakichkolwiek, jakichkolwiek przedmiotów poza moim pokojem. Z, przy każdym powrocie do pokoju też dezynfekowałem telefon, ręce, także no nie jest to nic przyjemnego. Z tego co wiem, kolega tutaj mi napom-, na-, napomknął, że prawdopodobnie jestem jedynym członkiem Ruchu Narodowego, który był internowany w kwarantannie w Polsce w takich warunkach, w jakich ja byłem, czyli w tym totalnym zamknięciu, odosobnieniu.
Na temat zaniedbań sanepidu i Urzędu Miasta mógłbym tutaj naprawdę książkę napisać, ponieważ to, to szereg, szereg zaniedbań, nie mówiąc o tym, że sanitariaty czy, czy, czy prysznice nie były kompletnie myte przez dwa tygodnie, tam po prostu e, nic się nie działo. Mam zdjęcia, które mogę udostępnić prywatnie, jeśli ktoś napisze, bo po prostu nie, no nie wypada do publicznej wiadomości wrzucać takich, takich, takich zdjęć, po prostu rażące, po prostu standardy higieniczne były na bardzo niskim poziomie. Dodam jeszcze jedną rzecz, że bodajże w dwunastym dniu przyszła ekipa sprzątająca. Przyszło dwóch, no, nie będę, obie-, nie będę przebierał w słowach, nawalonych jak Messerschmitty, dwóch gości, jeden z zakrwawionym uchem, po prostu e, zmywać podłogę, jak to on powiedział, cytuję, kwasem solnym i spirytusem. No, wyglądało to tak, jakby ten spirytus został przez nich wypity, a <laughs> dezynfekowali tylko kwasem solnym. E, zwykłym mopem. E, niestety tak to wyglądało, e, wyglądało, wyglądało to tragicznie. Mam też zdjęcia tych nawet panów, bo po prostu starałem się e, robić zdjęcia wszystkich, wszelkich, wszelkich, wszelkich zaniedbań, ponieważ no, niestety na szczęście wynik mojego testu, który dostałem we wtorek, no oczywiście dostałem we wtorek informację, bo sam się, sam zadzwoniłem dowiedzieć się, jaki, jaki mam wynik. Musiałem napisać prośbę mailem o wysłanie mi skanu wyniku, który był negatywny. Natomiast na skanie data widniała poniedziałkowa, także nie musiałem siedzieć jeden dzień dłużej, ponieważ bałagan w sanepidzie jest tak wielki. Wygląda to tak, jak oni pracowaliby na kilka zmian. Jedna zmiana nie informuje drugiej, co się dzieje, bo do czego uderzam. Koleżanka, z którą mijałem się na, na, na holu, która również przyjechała, ona bodajże z, ze Szwajcarii, tydzień po mnie, jej powiedziano, że testu jej nie zrobią. Tylko dlatego, że my właśnie z tego skrzydła, gdzie, gdzie, gdzie byliśmy w jednej grupie, którą później, do której później dokoptywano ludzi z innych, z, z innych okresów, z innych miejsc, w których przyjechali. Ludzie właśnie, ludziom, którzy się, którzy mieli wyjść w niedzielę bądź też poniedziałek, te testy zostały przeprowadzone. Natomiast ona dzwoniła we wtorek, powiedziano jej, że tego testu nie będzie miała, nie ma takiej potrzeby, ma odbyć dwutygodniową kwarantannę i to wszystko. Natomiast tego samego dnia, ku naszemu zdziwieniu, przyjechała ekipa w, w kombinezonach zabrać jednego gościa, któremu robili wymaz tego samego co dnia. Prawdopodobnie był nosicielem. Znajdował się w pokoju, w którym notabene mój wujek, który przyjechał z Niemiec, przebywał. On jeszcze jest tam, dzisiaj nawet byliśmy pod oknem z nim porozmawiać, jak się czuje, ponieważ jednak jest to trauma, jest to pewna niedo, pewne niedo, no, niedogodno, niedogodnienie, które niestety, niestety wpływa niezbyt pozytywnie na psychikę. No ale później poszli po rozum do głowy i stwierdzili, że zrobią te testy wszystkim. No wygląda to niestety tak, jakby oszczędzali te testy, jakby tych testów było bardzo mało i po prostu E, szczędzą na materiale jak tylko mogą. Muszę powiedzieć jeszcze, że nie mieliśmy kompletnie maseczek. Maseczki miałem swoje, które jeszcze przywiozłem z Anglii. E, płyn dezynfekujący dostaliśmy, ale jego brakło. Brakowało papieru, brakowało wody, e, brakowało bardzo wielu rzeczy. Naprawdę e, muszę przyznać, że tutaj samorząd był kompletnie nieprzygotowany do tej, do, do tego, co się wydarzyło, a przecież trzeba, trzeba nadmienić, że mieli informacje i to już dużo, dużo wcześniej, bo nawet słyszałem o w styczniu, że były pewne sygnały o pierwszych zarażonych, bądź też pierwszych osób, które mogły być zarażone. Także mieli na, ten, na, na, na to dwa miesiące czasu, aby przygotować wszystkie możliwe samorządy. Niestety nic się takiego nie stało. W związku z czym oceniam, oceniam pracę sanepidu, sanepidu bardzo nisko. Kiedy dzwoniłem do sanepidu, żeby dowiedzieć się, co się stanie ze mną, jak będzie wyglądało przeprowadzenie testu, jakakolwiek, najprostsza nawet informacja, w ogóle o tym, że internetu przez cztery dni nie mieliśmy na początku, czyli w zasadzie czuliśmy się jak w więzieniu. <clears throat> Każdy na swoim pakiecie po prostu ile mógł, niektórzy nie mieli tych pakietów, ale kiedykolwiek dzwoniliśmy, pytaliśmy o coś, albo odbijaliśmy się od ściany, albo po prostu przekazywano słuchawkę komuś innemu, komuś, kto nie miał kompletnie żadnego pojęcia, co zrobić, jak, jakie podjąć, jaką podjąć decyzję. Po rozmowie z, z jednym z panem, bodajże Łepek się, Łebek się nazywał, czy coś w tym stylu, powiedział mi, że powinienem pójść z tym do prasy, powinienem pójść, pójść z tym do telewizji, do radia, jeśli jest możliwość. Wtedy może ktoś decyzyjny w sanepidzie pójdzie po rozum do głowy i coś zrobi w tym przypadku, bo on po prostu nie ma, nie ma szans, żeby, żeby wpłynąć na kogoś. Jest po prostu ręce ma związane. W związku z tym dlatego, dlatego wszyscy, którzy tam byli, próbowali informować o tym media. No naprawdę zaniedbania tutaj tego kieleckiego ośrodka było naprawdę, zaniedbania były rażące i, i powiem szczerze, że nie chciałbym takiej traumy jeszcze raz przejść. Jedyne, co mogę tutaj poradzić ludziom, to pamiętajcie o tym, że trzeba myć ręce, dezynfekować, trzeba dbać o higienę, trzeba zachować niestety, no takie mamy czasy i są, są opinie ludzi, którzy uważają, że to wszystko to jest bójda, pic na wodę, że nie ma żadnej epidemii w ogóle, bo śmiertelność jest na tak niskim poziomie, na niższym niż grypa i w ogóle. Natomiast na przykładzie krajów takich jak Włochy, Hiszpania czy, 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 czy Stany Zjednoczone możemy zauważyć, że jednak zagrożenie jest i, i tu zagrożeniem może być być może my, ludzi w sile wieku, powiedzmy ludzi około trzydziestu czterdziestu lat, nie jesteśmy tak bardzo narażeni na to, na, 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 na koronawirusa. Natomiast trzeba pamiętać o naszych najbliższych star- ludziach starszych, emerytach, seniorach, którzy bezpośrednio są bardzo narażeni na, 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 na śmierć przede wszystkim w tym przypadku, a jeśli widzimy, że tak działa sanepid, tak działa służba zdrowia i samorządy, no to możemy tylko i wyłącznie się modlić, <laughs> żeby, żeby po prostu wyjść z, z takich chorób. No, jedyne, co jeszcze na, na, na sam koniec nasuwa, co mi się nasuwa, to jest to, że mm, przepychanki między ratuszem, bo tutaj wojewodą jest pan z, z, z PiSu, prezydentem jest pan z Platformy, ewidentnie widać przepychanki na, na ich, na linii um, Urząd Miasta, <clears throat> i tutaj pana wojewody. Powiem szczerze, że no nie wyglądało to dobrze. Jedna osoba zwalała winę na drugą i, i po prostu no nie ma żadnej odpowiedzialności. Pewnie temat jest rozwojowy, pewnie kiedy już kurz opadnie, zaczną się jakieś interwencje w tym, w tym przypadku, zaczną pewnie być wyciągane jakieś, jakieś wnioski, jakieś konsekwencje, mam, mam nadzieję, ponieważ jednak zagrożenie było bardzo duże i w tym internacie wiele osób po prostu zostało zabranych stamtąd do szpitali. Nie wiem ile, ponieważ takich informacji nie podają, ale z tego co widziałem, bo nie, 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 nie siedziałem w oknie cały czas, natomiast widziałem podjeżdżające karetki i ludzi w kombinezonach przynajmniej trzy, trzy, trzykrotnie. Także podejrzewam, że to ten trend, ten trend był na pewno większy niż, niż, niż ja zauważyłem, bo ludzie, którzy byli tam umieszczani, przyjeżdżali z całych, ze wszelkich stron świata. Byli ludzie z Tajlandii, byli ludzie ze Szwajcarii, z Hiszpanii, z Holandii, z Niemiec, z Wielkiej Brytanii. Nawet słyszałem, że któraś z pani przyjechała z Ameryki Środkowej bodajże. Także jeszcze na sam koniec przypomnę jedną rzecz. Proszę obejrzeć moje programy na w R A L dwadzieścia cztery. Tam być może trochę szerzej się wyrażałem, też może bardziej emocjonalnie, bo byłem jeszcze zamknięty, ale też więcej, być może szersza wiedza w tym, w tym, w tym, w tym temacie została ujęta. Jeszcze tak chciałem na sam koniec podziękować wszystkim, którzy pomagają starszym ludziom, którzy pomagają, dowożą jedzenie. Chciałem podziękować Wojskom Ochrony Terytorialnej. Nie będę tutaj się już w tym momencie wchodził w polemikę z, z tematem wyborów, bo to jest temat rozwojowy, to cały czas się dzieje. Tutaj zostawię naszym kolegom, kolegom z Ruchu Narodowego, naszemu kandydatowi Krzysztofowi, Krzysztofowi Bosakowi, który walczy po prostu jak lew, łącznie z posłami Konfederacji w tym temacie, aby to wszystko zostało <clears throat> przeprowadzone w jak najmożliwie najlepszych warunkach. Także nie będę w tym momencie mędrkował na temat, co się zdarzy, co, co się wydarzy i dlaczego. To wszystko, to wszystko dopiero przed nami, po owocach i poznacie. Także, także to tyle w temacie. Dziękuję bardzo kolegom tutaj z Ruchu Narodowego Świętokrzyskie, Kielce. Chciałbym podziękować Wojtkowi i Arturowi za, za, za możliwość udzielenia kanału i co, czołem i do zobaczenia.